Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Tam za mną stoi na szafce taka mała świeczuszka. Kiedy ją zapalałam, ułamał mi się jej knotek i na początku ta świeczka paliła się takim małym, wątłym płomyczkiem. Ale ja poczekałam chwilę, zlałam trochę wosku i po chwili ten płomyk się ożywił. I kochani, wyobraźmy sobie, że wiara jest takim właśnie małym, wątłym płomyczkiem, który jest w nas obecny od dnia naszego Chrztu Świętego. I teraz ta wiara, ten płomyczek, on może wzrastać, może stawać się coraz jaśniejszy albo może zanikać, może nawet zostać zgaszony w czasie naszego życia. Tematem naszych dzisiejszych rozważań, moi drodzy, będzie właśnie wiara. Wsłuchajmy się najpierw w czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Niech ono nas poprowadzi. Paweł z woli Boga, apostoł Chrystusa Jezusa w sprawie obietnicy życia w Chrystusie Jezusie, do Tymoteusza, umiłowanego syna. Łaska, miłosierdzie i pokój od Boga Ojca i od Chrystusa Jezusa, naszego Pana. Dziękuję Bogu, któremu służę z czystym sumieniem, wzorując się na moich przodkach, kiedy nieustannie nocą i dniem wspominam o Tobie w swoich modlitwach. Pamiętając o Twoich łzach, pragnę Cię zobaczyć, aby doznać radości, gdyż mam w pamięci tę nieobłudną w Tobie wiarę, która osiadła na stałe najpierw w Twojej babce Lois i w matce Twojej Eunice. A jestem przekonany, że i w Tobie. Z tego powodu przypominam Ci, abyś rozpalał dar Boga, który jest w Tobie przez nałożenie moich rąk. Bo przecież Bóg nie dał nam ducha lęku, lecz mocy, miłości i upominania. Nie wstydź się zatem świadectwa naszego Pana, ani mnie, Jego więźnia, lecz i Ty znoś trudy dla Ewangelii, opierając się na mocy Boga. Kochani, spróbujmy sobie wejść troszkę głębiej w to czytanie. Takie troszeczkę rozbić na czynniki pierwsze.
Zobaczcie, że Paweł przedstawia się tutaj jako apostoł Chrystusa Jezusa. Apostoł, który został powołany przez Boga w sprawie obietnicy życia w Chrystusie Jezusie. Apostoł to jest ten, który jest posłany do głoszenia dobrej nowiny, do rozsiewania wiary w świecie. Ale moi drodzy, zobaczcie, że ta wiara to jest obietnica życia w Chrystusie Jezusie. Czyli rozsiewając wiarę w świecie, święty Paweł jednocześnie rozsiewa tę obietnicę życia w Chrystusie Jezusie. Czyli jeśli uwierzysz, to będziesz żyć w Chrystusie Jezusie. To twoje życie będzie zanurzone w Chrystusie Jezusie. To będziesz żyć takim prawdziwym życiem, bo w Chrystusie jest to prawdziwe życie. Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. A cóż to jest to życie prawdziwe, moi drodzy? To życie, które obiecuje Chrystus. To jest życie, które jest takie pełne, które jest doświadczaniem tego, co jest wokół, przyjmowaniem tego, co się wydarza, z ufnością, z takim przekonaniem głębokim, że to wszystko może mieć sens. To jest takie wchodzenie w codzienność naszą, bez lęków, bez obaw, w takiej nadziei, że z tego może być coś dobrego. Wchodzę w życie, wchodzę w nurt życia i w tym życiu doświadczę różnych sytuacji, doświadczę także jakichś niepowodzeń, doświadczę także śmierci. Ale to jest właśnie to prawdziwe, pełne życie. Życie w Chrystusie, który mi pozwoli zwyciężyć te różne trudne sytuacje. Także wiara jest niesieniem po prostu tego życia, które jest w Chrystusie Jezusie. Życia pełnego, życia prawdziwego, życia, które nie ucieka przed niczym, które wchodzi w rzeczywistość taką, jaką ona jest, moi drodzy. I cóż jeszcze, moi drodzy, mówi to czytanie o wierze?
Że wiara jest jakąś taką służbą, jest rodzajem służby Bogu. Dziękuję Bogu, któremu służę z czystym sumieniem, wzorując się na moich przodkach. Czyli wiara jest służeniem samemu Bogu. Jeżeli wchodzę w wiarę, jeżeli tę wiarę przyjmuję, żyję tą wiarą, to jednocześnie służę Bogu. Muszę mieć świadomość, że ja nie służę sobie samej, nie służę jakiejś nieokreślonej sile, ale służę Bogu, który jest miłością. Wiara jest także, moi drodzy, relacją. To, co jest bardzo ważne, że wiara jest relacją po pierwsze z Chrystusem. Wiara nie może być zawieszona gdzieś w próżni. Ona jest po prostu relacją, ona jest więzią z Chrystusem. I taka wiara jest właśnie wiarą nieobłudną, o której mówi tutaj święty Paweł, gdyż mam w pamięci tę nieobłudną w Tobie wiarę. Wiara nieobłudna, czyli opierająca się na relacji z Chrystusem. To jest podstawa naszej wiary, moi drodzy. Przyjaźń z Chrystusem to jest wiara człowieka. To jest przyjaźń z samym Chrystusem. Zobaczcie, że tylko taką nieobłudną wiarę można przekazać innym. Tylko taką nieobłudną wiarą można innych zarazić. Bo jeżeli nasza wiara nie będzie, moi drodzy, relacją z Chrystusem, jeżeli ona nie będzie się opierała na tej więzi z Chrystusem, to my nikogo do Boga nie przyciągniemy i sami też długo w takiej wierze nie wytrwamy, moi drodzy, bo ona nie będzie nas w ogóle karmić, będzie jakąś udręką naszą, kulą u nogi. Wiara, która jest oparta na relacji z Chrystusem, która wynika z tej relacji, która jest, jest tą relacją z Chrystusem, ona, moi drodzy, tylko może nas uskrzydlać i tylko taką wiarą możemy zarażać, w cudzysłowie, innych ludzi, moi drodzy. Tutaj widać właśnie to, że wiara ma tendencję do rozprzestrzeniania się, ta nieobłudna wiara, bo zobaczcie, święty Paweł pisze, że najpierw ta wiara osiadła w twojej babce Lois i w matce twojej Eunice, a później właśnie w Tymoteuszu.
Ale najpierw to one przyjęły tą wiarę i pewnie ich przykład także pociągnął świętego Tymoteusza ku Chrystusowi. Także, moi drodzy, no, musimy zadać sobie pytanie, jaka jest nasza wiara? Czy ta wiara to jest jakiś tylko sposób y, takiego życia religijnego, że ja wypełniam jakieś religijne obowiązki? Czy ta wiara jest tak naprawdę relacją z Chrystusem? Jeżeli zauważymy, że w naszej wierze jeszcze mało jest Chrystusa, no to trzeba się po prostu o tę wiarę zatroszczyć. Tak jak ja się zatroszczyłam o ten płomyczek, to trzeba się zatroszczyć o swoją własną wiarę. Święty Paweł zresztą o tym mówi, moi drodzy. Przypominam Ci, abyś rozpalał dar Boga, który jest w Tobie przez nałożenie moich rąk. Rozpalanie wiary w sobie, tak? My dostaliśmy tę wiarę w czasie Chrztu Świętego, moi drodzy. I najpierw rozpalali w nas tę wiarę rodzice, rodzice chrzestni, nasze otoczenie, a teraz już jest czas, abyśmy sami zatroszczyli się o naszą wiarę, abyśmy sami wybierali te treści, którymi się chcemy karmić, abyśmy sami po prostu o tę wiarę zabiegali, abyśmy tę wiarę pielęgnowali. Bo przecież Bóg nie dał nam ducha lęku, lecz mocy, miłości i upominania. Mamy ducha mocy, miłości i upominania. Jest to Duch Boży, który przychodzi nam z pomocą, aby tę naszą wiarę jakoś tak rozpalić. To Duch Święty ma moc, aby ta nasza wiara na nowo zakwitła. I wołajmy do tego Ducha Świętego, żeby nas poprowadził. Moi drodzy, w liście do Rzymian święty Paweł pisze, że przeto wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Tym zaś, co się słyszy, jest słowo Chrystusa. Czyli wiarę można rozpalać przede wszystkim wsłuchując się w słowo Chrystusa. To jest taki podstawowy sposób na rozpalanie wiary. Jeżeli płomyk twojej wiary przygasa albo już całkiem zagasł, to trzeba go na nowo rozpalić, właśnie sięgając po Słowo Boże, karmiąc się tym Słowem, rozważając to Słowo, medytując to, to Słowo, wchodząc po prostu głębiej w jego treść.
Rozpalanie płomyka wiary to także słuchanie jakichś ludzi, którzy, moi drodzy, no, mogą nas poprowadzić w tej wierze. To jest słuchanie ludzi, którzy są już może o krok dalej. Tych treści w internecie jest mnóstwo dzisiaj. Mnóstwo jest, moi drodzy, książek, które mogą nam pomóc w rozwoju wiary. Tylko my musimy dopasować te treści i te książki do etapu, w jakim się właśnie znajdujemy. Czyli to nie może być takie coś, że o, ktoś mi coś powiedział, masz to przeczytać, to super, to mi pomogło, to tobie też na pewno pomoże, bo być może to nie jest dla ciebie na ten etap. Każdy przyjmuje to, co jest dla niego, co go karmi. Mój drogi bracie, droga siostro, zastanów się, co karmi Twoją wiarę. Gdzie jest takie miejsce, taka przestrzeń, gdzie czujesz, że Twoja wiara ożywa, gdzie coś w Tobie zaczyna płonąć, gdzie czujesz wewnątrz jakiś ogień. Każdy z nas to wie, moi drodzy, co go karmi. Bo wtedy, kiedy jesteśmy karmieni, to w środku coś się dzieje. To jest jakiś żar taki w środku, to jest jakaś radość. Moi drodzy, ja to tak wyraźnie czuję, kiedy są treści, które mnie karmią, to we mnie w środku tak coś buzuje, coś się przestawia, to jest jakiś taki nasłuch wewnątrz mnie, takie można powiedzieć, takie wielkie ucho tam w środku mnie się tworzy i, i to ucho po prostu chłonie wszystko, co w nie wpada. Także każdy z nas, moi drodzy, no, musi sobie odpowiedzieć na to pytanie, co mnie karmi, przebywanie z jakimi ludźmi mnie karmi, słuchanie jakich treści mnie karmi. Ale nade wszystko, moi drodzy, tym podstawowym pokarmem powinno być dla nas wszystkich Słowo Boże, a później dopiero wszystkie inne treści, jakieś komentarze. Oczywiście jak najbardziej, ale sięgnijmy po takie gołe, można powiedzieć, Słowo Boże, nieobrobione przez nikogo, słowo, które wypowiada do nas Bóg. A później, chcąc je zgłębić, sięgajmy dopiero do właśnie jakichś innych treści, które nam to słowo będą rozjaśniały. Kochani, kolejna rzecz, która się tutaj wyłania z tego czytania, która dotyczy wiary, to jest świadectwo. Wiara domaga się świadectwa. Wiara nie chce być zamknięta w naszych wnętrzach i tam sobie już do końca żyć. Ona chce wychodzić. I my to czujemy, moi drodzy, kiedy wierzymy, kiedy ta wiara jest w nas taka coraz bardziej ugruntowana, to przychodzi taki moment, kiedy pragniemy się tą wiarą dzielić z innymi. Wiara domaga się tego, żeby o niej opowiedzieć. No domaga się po prostu dzielenia. Dzielmy się wiarą jak chlebem. Jest taka pieśń piękna. Dzielmy się wiarą jak chlebem. Bo ludzie są głodni, moi drodzy, i ludzie pragną tego chleba, pragną wiary. Święty Paweł mówi tutaj: nie wstydź się zatem świadectwa naszego Pana, ani mnie, jego więźnia, lecz i ty znoś trudy dla Ewangelii, opierając się na mocy Boga. Pamiętajmy zawsze, że kiedy dzielimy się wiarą, to w tym naszym dzieleniu jest obecny Bóg. My nie robimy tego sami, tam jest także Bóg. I to Bóg pozwala temu drugiemu człowiekowi przyjąć te treści, które z nas wychodzą. To Bóg, to nie my. To nie my jesteśmy tutaj, wiecie, panami, to nie my jesteśmy tutaj głównymi bohaterami. My jesteśmy narzędziami w ręku Boga. I Bóg chce się posługiwać nami, żeby docierać do serc innych ludzi, żeby inni ludzie także otworzyli się na wiarę, żeby inni ludzie mogli także rozpalić w sobie wiarę. Także pamiętajmy, moi drodzy, nie zatrzymujmy wiary dla siebie. A każdy z nas wyczuje taki moment, kiedy dobrze jest się podzielić wiarą, byleby tylko nie tłumić tego w sobie, byleby sobie nie pomyśleć, a to głupie, a może innym razem, a może ktoś mnie wyśmieje. Mm, nie no, wstydzę się. Nie, jeżeli czujesz, że przychodzi taka myśl, aby coś komuś powiedzieć o Chrystusie, aby jakoś dotrzeć z dobrą nowiną do drugiej osoby, to po prostu to zrób. Zrób to delikatnie, nigdy nie nachalnie. Jeżeli zobaczysz zamknięcie tej drugiej osoby, to się po prostu wycofaj, bo wiara przechodzi z człowieka na człowieka wtedy, kiedy obie osoby mają otwarte serca. Choćby trochę, moi drodzy, uchylone. Wiara nie wejdzie w serce zamknięte. Wiara wejdzie tam, gdzie są drzwi choć troszkę uchylone. I Chrystus naprawdę nie pragnie, abyśmy na siłę kogokolwiek przekonywali do Niego. On chce, abyśmy się dzielili wiarą w taki sposób spontaniczny, w sposób wolny, w sposób nie narzucający nikomu niczego. O tym mówi dzisiejsza Ewangelia, moi drodzy. Dzisiaj Chrystus wybiera siedemdziesięciu dwóch.
I posyła ich. Posłuchajcie, jest to Ewangelia według świętego Łukasza. Potem wybrał Pan innych siedemdziesięciu dwóch i posłał ich przed sobą po dwóch do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam iść zamierzał. Mówił im: żniwo rozległe, robotników mało. Poproście więc Pana żniwa, aby wysłał do swojego żniwa robotników. Idźcie, oto ja was posyłam jak owce między wilki. Nie noście trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo po drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam będzie człowiek pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, wróci do was. W takim domu mieszkajcie, jedząc i pijąc, co jest u nich, bo robotnik zasługuje na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Gdy wejdziecie do jakiegoś miasta i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy w nim są, i mówcie im, już blisko was jest Królestwo Boże. Kochani, zobaczcie, Chrystus posyła siedemdziesięciu dwóch uczniów. Posyła także każdego z nas, posyła nas do świata, który tak bardzo potrzebuje miłości Bożej, tak bardzo potrzebuje dobrej nowiny. I Chrystus mówi do tych uczniów, mówi także do nas, jeżeli wchodzicie do jakiegoś domu, jeżeli dzielicie się z kimś Ewangelią, mówcie najpierw pokój temu domowi. Jeśli tam będzie człowiek pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeżeli nie wróci do was, czyli ten Boży pokój, który jest zaczątkiem wiary, który jest tą iskrą rozpalającą na nowo wiarę w człowieku lub też rozpalającą wiarę, której nigdy jeszcze nie było, może spocząć tylko w sercu otwartym. Jeżeli to serce nie jest otwarte, to ten pokój wraca do tego człowieka, który go ogłosił. Także nie bójmy się dzielić dobrą nowiną, nie bójmy się dzielić wiarą, moi drodzy. Te nasze słowa nie pójdą w próżnię, one wrócą do nas i będą naszym bogactwem, będą naszym umocnieniem. Mówi się, moi drodzy, że jeśli wiarą się dzielimy, to nasza wiara wzrasta także. I taka jest prawda. Moi drodzy, kiedy ja nagrywam te rozważania, to ja także z tego korzystam. Bo ja także to Słowo Boże przerabiam w sobie. Gdy dzielę się wiarą z wami, moja wiara także wzrasta. I to jest coś niesamowitego, moi drodzy.
To jest coś, co może tylko dać Bóg. Właśnie to, że jeśli my komuś coś ofiarowujemy, to nie ubożejemy, tylko się właśnie bogacimy. Jeśli my kochamy drugiego człowieka, to nasza miłość wzrasta, nasza zdolność do miłowania także wzrasta. U Boga tak to jest, że jak się dzielimy darami, które od Niego otrzymaliśmy, to te dary się w nas samych pomnażają. Także pamiętajmy o tym. I jeszcze jedno, kochani, już ostatnia sprawa. Myślę, że powinniśmy także pamiętać o tych ludziach, dzięki którym ta nasza wiara się rozbudziła, dzięki którym doszła do takiego poziomu, na którym teraz jest. Moi drodzy, na pewno w waszym życiu wiary, tak jak w moim życiu wiary, mnóstwo ludzi odegrało rolę. Począwszy od tych najbliższych, od rodziców, poprzez jakichś katechetów, nauczycieli, księży, jakichś e, wujków, e, babcie, dziadków. Każdy sobie sam odszukać może te osoby, które miały wpływ na rozwój jego wiary. I dzisiaj podziękujmy Bogu za te osoby. Podziękujmy za tych kapłanów, którzy udzielili nam sakramentu Chrztu Świętego, którzy udzielają nam nieustannie sakramentów. Podziękujmy za tych, którzy głoszą nam Słowo Boże. Podziękujmy za tych ludzi, którzy nam coś opowiedzieli o Chrystusie, którzy podzielili się swoją wiarą. Podziękujmy za nich, bo dzięki tym osobom jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Bądźmy wdzięczni Bogu dzisiaj za naszych bliźnich, za tych, których może spotkaliśmy tylko jednorazowo, którzy może gdzieś tam wypowiedzieli jakieś jedno słowo, jedno zdanie, które nas y, dotknęło, ale także za tych, którzy cierpliwie dzielili się y, swoją wiarą z nami, którzy otaczali nas być może modlitwą. I bądźmy dla innych ludzi takimi właśnie osobami, które ogłaszają dobrą nowinę, które dają im szansę na to, aby mogło w nich zapalić się światełko wiary. Kochani, na tym będę dzisiaj kończyć. Temat wiary to temat bardzo szeroki i trudno się o nim mówi, ale mam nadzieję, że te treści, które dzisiaj poruszyłam, przydadzą się Wam choć trochę. Jeszcze podzielę się z Wami moim wierszem. Kochani, zatytułowałam go Wiara. Wiara to niezwykła pani. Krząta się w zaciszu swego domu, napełniając go smakami i zapachami, które uwalniają życia nurt. W jej towarzystwie codzienność nabiera nowych kolorów. Z nieba sfruwają rozwiązania. Goją się rany, łatwiej wchodzić w przemiany trud.
Lecz to nie tajemnica, że ta niezwykła pani nie lubi zamkniętych okiennic, zaryglowanych drzwi. Pragnie oddychać świeżym powietrzem, odwiedzać sąsiadów. Nie chce spędzać bezczynnie swoich dni. Wędruje więc po świecie, niosąc w tobołku światło Bożych słów. Dzieli się dobrą nowiną, ogłasza wolność. Wchodzi tam, gdzie dostrzeże zaciekawienie, głód miłości, uchylone podwoje ludzkich dusz. Kochani, trzymajcie się cieplutko, niech ten dzień będzie dla Was piękny i błogosławiony. Z Panem Bogiem, pa!